Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja podwalin składająca się z skaleniowy grot, diamentowe kolczyki Endicott oraz koralowe kolczyki Emelin o wartości osiemdziesięciu pięciu dolarów. Zdobywaj trzy razy więcej złota, dolarów i punktów doświadczenia za zwykłych przestępców, a także dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za misję łapania legendarnych i niesławnych przestępców. Ukończ wszystkie wyzwania dnia łowcy nagród przez dwa dni z rzędu, a otrzymasz szaro-niebieski frak dzienny. Licencja łowcy nagród i prestiżowego łowcy nagród kosztuje pięć sztabek złota mniej. Za branie udziału w trybie do broni otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia, ale również pięćdziesiąt procent zniżki na broń. Do pierwszego września możesz również otrzymać spodnie oraz pas pogranicznika, jeśli tylko uda Ci się przetrwać piątą falę. Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymałem dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Od dwunastego do osiemnastego sierpnia jest to seria w Blackwater. Zaloguj się do Red Dead Online między piątego sierpnia a pierwszym września, aby otrzymać spodnie Rowberow oraz trzy zwierzyny grube z miętą polną. W tym samym czasie ukończ dowolnego dnia trzy wyzwania dnia, a odblokujesz gest knucie. Od dwunastego do osiemnastego sierpnia kup modyfikację broni, a otrzymasz mapę skarbów północna część farmy Ridgewood. A w stajni mamy promocję na konie bretońskie oraz na konie arabskie. Również mamy promocję na wóz łowcy nagród. Również mamy zniżkę na oznaczenie wozu łowcy nagród. A w katalogu mamy promocję na tonik. Mamy również limitowaną odzież.
Seem a bit take.
Również mamy darmowy strój społeczności na ten miesiąc.
Nice. Good doing business with you. Let's go pretty fast. Into that, huh?
Więc tak prezentuje się strój na ten miesiąc. Mamy buty na promocji.
You like that?
Mamy promocję na strój łowcy nagród. U rusznikarza mamy promocję na rewolwery oraz na karabiny wyborowe. Mamy promocję na wariant łowcy nagród, jak chodzi o rewolwer Lemat. Mamy promocję na pasy na broń oraz na wybrane kabury. U pasera mamy promocję na wybrane broszury. A u Harriet mamy promocję na remedium odporności. Więc to byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Warto sprawdzać. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego.